Witam. Dziś poinformuję Ciebie o warunkach pracy pracowników sezonowych w rolnictwie w Danii. W Danii nie ma ustalonej stawki minimalnej. Płace są regulowane przez układ zbiorowy wynegocjowany przez związki zawodowe trzy F i Stowarzyszenie Pracowników. Jeżeli Twoje miejsce pracy nie jest objęte układem zbiorowym, to musisz indywidualnie negocjować swoje zarobki z pracodawcą. Umowa o pracę powinien, powinna zawierać informację, czy objęła układem zbiorowym. Radzę Ci, żebyś otrzymywał wynagrodzenie bezgotówkowo. W Danii banki muszą oferować osobom mieszkającym w kraju, także pochodzącym w kraju Unii Europejskiej, podstawowym rachunek, podstawowy rachunek bankowy. Natomiast czas pracy w Danii wynosi siedem przecinek cztery godziny dziennie i trzydzieści siedem godzin tygodniowo. W czasie żniw czas pracy może być wydłużony. Zgodnie z duńskim prawem masz prawo do y, pięciu tygodni urlopu w ciągu roku lub około dwa przecinek zero osiem dnia miesięcznie. dwanaście i pół procent z wynagrodzenia odprowadzane jest specjalne, na specjalne konto urlopowe, z którego wypłacone jest później Twoje świadczenie urlopowe. Układ zbiorowe, układy zbiorowe pracy mogą przewidywać dokła-, dodatkowe dni urlopowe. Więcej informacji oraz punkty dodatkowe w celu uzyskania pomocy i porady znajdują się poniżej.